Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Niech będzie pochwalona Najświętsza Maryja Panna. Moi drodzy, w dziejach duszy święta Teresa od Dzieciątka Jezus i Najświętszego Oblicza zapisała przepiękną modlitwę. Posłuchajmy. Mój Boże, zawołałam z głębi serca, czyż jedynie Twojej sprawiedliwości mają się dusze oddawać na ofiarę? Czyż Twoja miłość miłosierna nie potrzebuje ich także? Jest ona powszechnie zapoznana i odrzucona. Oto serca, którym pragniesz jej udzielić, zwracają się do stworzeń i u nich żebrzą szczęścia i nędznego uczucia. Zamiast rzucić się w Twoje ramiona i przyjąć Twoją nieskończoną miłość. Boże mój, czyż ta miłość wzgardzona ma pozostać w Twym sercu? Sądzę, że gdybyś znalazł dusze oddające się na całopalne ofiary Twej miłości, Twój ogień strawiłby je natychmiast. Zdaje mi się, że czułbyś się szczęśliwy, nie będąc już więcej zmuszonym tłumić w sobie przypływów nieskończonej czułości. Jeżeli nawet Twoja sprawiedliwość lubi się udzielać, ona, która rozciąga się tylko na ziemię, o ileż bardziej Twoja miłość miłosierna pragnie rozpalić duszę, skoro Twoje miłosierdzie wznosi się aż do nieba. O mój Jezu, niech ja stanę się tą szczęśliwą ofiarą, niech ogień Twej boskiej miłości strawi złożone Ci całopalenie.
Najpierw święta Teresa zadaje takie oto pytanie. Czyż Twoja miłość miłosierna nie potrzebuje ich także? Bóg nie udziela łaski i miłosierdzia dlatego, że na nie zasługujemy, ale dlatego, że taka jest potrzeba Jego serca. Pan Bóg po prostu chce duszom udzielać łaski i miłosierdzia. Drugie, bardzo ważne pytanie, które zadaje na modlitwie Teresa. Czyż ta miłość wzgardzona ma pozostać w Twym sercu? Kochane dzieci Maryi, czy chcecie razem z Maryją, razem ze świętą Teresą pocieszyć serce Jezusa? Przecież tak wielu odrzuca miłość Zbawiciela, tak wielu odrzuca miłość Boga, licząc na własne zasługi. Myślą, że sami, swoimi siłami osiągną zbawienie. To bardzo zasmuca Najświętsze Serce Jezusa. Dlatego dzisiaj stawiamy sobie bardzo ważne pytanie. Czy zechcesz poświęcić się Bożemu Miłosierdziu? Czy zechcesz ofiarować się miłości miłosiernej, tak jak to zrobiła święta Teresa od Dzieciątka Jezus i Najświętszego Oblicza? Święta siostra Faustyna w swoim dzienniczku także zapisała bardzo poruszające słowa, które wypowiedział do niej Pan Jezus. Serce moje jest przepełnione miłosierdziem wielkim dla dusz, a szczególnie dla biednych grzeszników, oby mogły zrozumieć, że ja jestem dla nich Ojcem najlepszym, że dla nich wypłynęła z serca mojego krew i woda jako z krynicy przepełnionej miłosierdziem. Dla nich mieszkam w tabernakulum, jako król miłosierdzia pragnę obdarzać dusze łaskami, ale nie chcą ich przyjąć.
Przynajmniej Ty przychodź do mnie jak najczęściej i bierz te łaski, których oni przyjąć nie chcą, a tym pocieszysz moje serce. O jak wielka jest obojętność dusz za tyle dobroci, za tyle dowodów miłości. Serce moje napawa się samą niewdzięcznością, zapomnieniem od dusz żyjących w świecie. Na wszystko mają czas, tylko nie mają czasu na to, aby przyjść do mnie po łaski. Jeszcze raz pytam każdego z was, czy zechcesz poświęcić się Bożemu Miłosierdziu? Czy zechcesz ofiarować się miłości miłosiernej? Nie ma tutaj żadnego podstępu, nie ma żadnego haczyka. Ile mnie to kosztuje? Nic. Naprawdę nic. To wszystko jest za darmo. Przyjdź, Duchu Święty, ogniu miłosierdzia. Przygotuj moje serce na przyjęcie przypływów nieskończonej czułości serca Jezusa. Pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać, Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza. Z Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Matko Miłosierdzia, módl się za nami. Święta Tereso od Dzieciątka Jezus i Najświętszego Oblicza, módl się za nami. Święta Siostro Faustyno, módl się za nami. Jezu, ufam Tobie. Niech Was wszystkich błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Do zobaczenia z Bogiem.